Fireflies to jest takie narzędzie, które pozwala nam w bardzo wygodny sposób nagrać nasze zdalne rozmowy z klientem. No, podejrzewam, że też korzystamy z, tam z trochę różnych rzeczy, ale przede wszystkim, co jest dla nas ważne, że możemy sobie obejrzeć to spotkanie, możemy sobie przewinąć, mamy od razu transkrypcję i to, z czego my korzystamy najbardziej, podejrzewam, że wy też, tą całą transkrypcję możesz sobie ściągnąć, wrzucić do jakiegoś modelu językowego i dalej nad tym pracować. Czyli na przykład możesz sobie wnioskować z tego, możesz na podstawie tego stworzyć ofertę. Bardzo, bardzo przyspiesza to pracę. No myślę, że w ogóle jakbyś, jakby nie było Firefliesa, byśmy mieli teraz spotkania, to ja po prostu połowę rzeczy to bym w ogóle zgubił, bo teraz mogę się skupić na rozmowie, wiem, że nie muszę nic notować, bo wiem, że i tak Firefliesa mam. No, ostatnio mieliśmy taki przypadek, że spotkaliśmy się z klientem, no już dawno nie mieliśmy okazji, ale spotkaliśmy się na żywo i nie mieliśmy tego Firefliesa, no bo jak? Jak mamy mieć...
Jak to nagrywać to teraz?
Tak, i powiem Ci, że się tak do tego przyzwyczajasz, że potem tak wiesz, połowy rzeczy to nie pamiętasz, musisz znowu wyciągnąć notatnik, notować. Tragedia, po prostu człowiek się do dobrego strasznie szybko przyzwyczaja.